Droga ekspresowa S sześćdziesiąt jeden w Kisielnicy, powiat łomżyński. To tutaj rozegrał się dramat, który wstrząsnął kierowcami i pasażerami. Autobus wycieczkowy jadący z Łowicza do Kowna na Litwie nagle znalazł się w sytuacji, której nikt się nie spodziewał. Na trasie pojawili się piesi. Uderzenie było tragiczne w skutkach. czterdziestopięcioletni mężczyzna zginął na miejscu, a trzydziestoczterolatek w ciężkim stanie trafił do szpitala. W autobusie podróżowało czterdzieści osób. Choć żadna z nich nie odniosła obrażeń, wielu pasażerów przeżyło chwilę grozy, patrząc na dramat tuż przed sobą. Droga w kierunku Suwałk była częściowo zablokowana do godziny dziesiątej, a korki sparaliżowały ruch. Policja i prokuratura badają, dlaczego piesi znaleźli się na ekspresówce, gdzie ruch jest szybki i wyjątkowo niebezpieczny. To wydarzenie przypomina, jak kruche jest ludzkie życie i jak sekunda może zmienić wszystko. Via Baltica, strategiczna trasa łącząca Polskę z Litwą, po raz kolejny stała się miejscem tragedii, której nikt nie był w stanie przewidzieć.